Józef Ignacy Kraszewski, Stanisław Jachowicz. Bajki i powiastki. Stanisław Jachowicz, chłopczyk ukarany. Piął się chłopczyk na drzewo, co nad rzeką stało, bo cudzych paniczowi gruszek się zachciało. Ale na takich sprawkach każdy źle wychodzi. Cudza własność jest świętą, tknąć się jej nie godzi. I nasz chłopczyk to poznał, ale już po szkodzie. Spadł i gruszek nie dostał i skąpał się w wodzie. Heilisku, czytał tata Mariusz. Czyli Mariusz Rzepka. Dzięki, że jesteś, i do usłyszenia!